Widzowie, dzisiaj wam pokażę haka w BeamNG Drive. Latasz. I tak to jest jakby nietypowe, żeby latać. Bo to się robi tak. Klikasz E, klikasz ten dziwny wybuch, ten select an option, fun stuff i flying upward. I tak spamisz. O tak. I w końcu, jak chcecie już teraz, macie idealną odległość, nie musicie stopować, ale wam pokażę. Robicie tak, wiecie, znów fun stuff i boost. Odstopujcie. Teraz to leci. Boost. I tak samo możecie latać. O tak. Ui. I tak to się robi. Wybuch bomby atomowej. Ui. I jak zlecicie już, to <clears throat> i nie ma już po was nic. Palicie się i bomba atomowa. Więc to fajny tutorial. Dajcie łapkę w górę. I pa.